A co oprócz tego wpływa na wysokie stężenie prolaktyny? Jest to oczywiście stres i zaburzenia snu, czyli jeżeli od dłuższego czasu no, gorzej śpimy, być może to samo w sobie powoduje nam wysoką prolaktynę, potem też wysoka prolaktyna może nam ten sen i stres po prostu pogarszać. Są to czynniki związane z niedoczynnością tarczycy i tutaj w ogóle wpływ niedoczynności tarczycy na wysoką prolaktynę czy też hiperprolaktynemię jest bardzo mocno udowodniony, więc przy wysokiej prolaktynie warto sprawdzić też, czy nie mamy problemów z niedoczynnością tarczycy, no i to ta zależność jest ze sobą bardzo mocna. Oczywiście też niedoczynność tarczycy daje dosyć podobne objawy do wysokiej prolaktyny. Inne czynniki wpływające na wysoką prolaktynę to są oczywiście mikrogruczolaki czy różnego rodzaju guzki związane z przysadką. To też może być dosyć częsta przyczyna hiperprolaktynemii, ale też może być wysoka makroprolaktyna, czyli takie duże cząsteczki prolaktyny, także powiązane z przeciwciałami, które wcale nie muszą wpływać na naszą fizjologię i na nasze samopoczucie.